Termo.
Pomarańczowy jest metaforą, trudne słowo, telefonów na kartę, a zielony jest alegorią, jeszcze trudniejsze słowo, kosztowania złotówkę.
Spędzasz, a twój dom będzie pełen ciepła.
Co mi pan tu napisał?
Leroy Merlin z miłości do domu.
Konflikt.
Mix. Telefony na kartę za złotówkę. Skorzystaj z nowej oferty w Plusie.
Dzień dobry. Poproszę McWrap.
Krewetki królewskie czy kurczak chrupiący? Tyle możliwości, że aż trudno nadążyć. Bekon, pomidor, warzywa, sałata.
Może być curry do tego kurczaka.
Sos lub musztarda, sos chili lemon.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Wybierz swój smak, a ja szykuję tacę. To jest McWrap zawinięty w pszenny placek.
Wielkie rapowanie w McDonald's. Teraz aż cztery różne smaki. Wybierz swój McWrap.
Innymi słowy, coś dla każdego.
Podstawowy budulec włosów to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ja bym dał, żeby być teraz w maku. Kuzyn coś wspominał, że są nowe McRoyale. Bacon barbecue czy ten cheesy jalapeno bacon. Hm, gdyby to było tak łatwe jak szachy.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na grilla. Tylko w środę karkówka wieprzowa siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a masło ekstra łaciate pięć czterdzieści dziewięć. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Uuu, ale ze mnie korpo poważnie. No dalej, odezwij się. Powiedz
Zajmij myślotok gumą Orbit. Żuje się dobrze.
Piłka w grze. Dwa okrążenia, ale już. Zalegalizować taniec.
Z lekarzem lub farmaceutą.
Ja bym dał, żeby być teraz w maku. Kuzyn coś wspominał, że są nowe McRoyale. Bacon barbecue czy ten cheesy jalapeno.
Smajka.